Witam na pogawędce. Dzisiaj szesnastego czerwca. Co nieco o gołębiarce, można powiedzieć część druga. Pierwsza była nakręcona jakiś czas temu. Bardzo dużo pozytywnych odzewów, bardzo dużo hodowców dzwoniło z podziękowaniami, pisało, że ktoś wreszcie coś powiedział na temat, o co mniej więcej w tym chodzi, bo to jest tylko czubek góry lodowej. Dzisiaj szesnastego czerwca nie, nie bez powodu to kręcę, ponieważ jesteśmy po siedmiu tygodniach, siedem, mój oddział dziewięć lotów, dwa duble lotów przy wschodniej, południowo-wschodniej cyrkulacji, czyli pod wiatr lub zdecydowanie utrudniający lat, wiatr, powrót. Loty dla wielu oddziałów bardzo trudno, bardzo trudne. Przy dobrych pogodach gołębie po prostu giną masowo, konkursy trwają półtorej, dwie godziny, gdzie, tak jak mówiłem wcześniej, jedynym, jedynym powodem, przeciwieństwem według mnie jest niekorzystny wiatr. Wielu hodowców szuka wymówek, więc mamy historię typu radary, wojna, gdzie mam kontakt z Ukrainą, z hodowcami z Lwowa, gdzie po siedmiu lotach zgubili pojedyncze loty gołębie, gdyż lecą ze wschodu i praktycznie wszystkie loty mają z, wiatry, z wiatrem i pomimo wojny gołębie im wracają i nie ma problemów. Jedyne co to narzekają, że gołębie siadają kupami, zalatują od Polski z tyłu, ponieważ przelatują z wiatrem. No to oczywiście kilkunastu hodowców dało mi kontrę, no tak, ale Lwów to nie Ukraina, to przy granicy, że najwięcej problemów będzie w centrum. Mam materiał filmowy krótki od kolegi akurat z Kijowa, Aleksandra, który znany jest już tu w Polsce, często przyjeżdża, wielu hodowców go zna. Jest relacja od niego na zadane pytania, co sądzi na temat radarów, wojny i jaki jest przebieg lotów u nich. Na pewno z tego filmu można wywnioskować, że problemem na pewno nie są radary, nie jest wojna, bo strat w gołębiach jakoś tako nie mają. Zapraszam na, na ten krótki reportaż.
Cześć Marek, rady był Cię słyszeć. Teraz odpowiadam na Twoje pytanie. Loty w tym sezonie w sumie jest ok, jak mamy tylko teraz mamy tylko jeden bardzo ciężki lot, pierwszy, tam sto dwadzieścia kilometrów, a ale w emocjach wystartowaliśmy przy bardzo złych pogodowych warunkach i stracili dość dużo gołębi. Dalej była przerwa, bo w gołębi był duży stres jeden tydzień. Po tym tygodniu wystartowali dalej dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści, trzysta trzydzieści ostatni lot był. W sumie ostatnie trzy lota stracił z dorosłej gołębi tylko jedną samicę. Można powiedzieć, że jest ok.
Na temat tych radarów no można powiedzieć, co Kijów jest teraz najbardziej, najbardziej e, tych systemów antyradarowych przeciwko tych ruskich zabójnych rakiet. I obok Kijowa może najwięcej w Europie teraz tych różnych systemów. Co by ty widział, to masz taki duży, duży budynek, to już Kijów. W sumie ja mieszkam pięćset, pięćset metrów od granicy Kijowa. Bo to, gdzie ja mieszkam, to już Kijów Region. I jakby nie ten pierwszy lot katastroficzny, po tym pogodowym warunkom złym, to można mówić, co wszystko jest ok. Jedne co jeszcze mamy złe pogodowe warunki i ostatni tydzień też nie było lotu, no bo był katastroficzny deszcz. W sobotę było źle, w niedzielę katastrofa, w poniedziałek też bardzo zła pogoda, dlatego musieli powtórno opuścić jeden lot. Ten weekend, jak będzie wszystko ok, powtórka była trzysta trzydzieści, a dalej pięćset sześćdziesiąt kilometrów. Ten sezon taki ciekawy, żadnego lotu nie było z wiatrem, tylko przeciwko wiatra i, z, i w bok. Ale gołębie daje radę, mam nadzieję, że młody też będzie wszystko ok. I stopniowo będziemy jeszcze lepsze walczyć z tymi ruskimi kurwami, przepraszam. Kiedy będę wiktoria, wtedy już będę lotować nie dla relaksu, a na wynik. Jeszcze mam odpowiedź na jedno twoje pytanie na temat tych radarów, system e, protyrakietnych. Ich teraz tyle naokoło Kijowa, tyle, co jakby oni pracowali tak, jak kiedyś my myśleli, co gołębie nie może lotować, to ich taka ilość e, obok Kijowa, co gołębie <laughs> albo nie żyli, albo nie, no, nie, nie, nie było możliwości nawet takich treningów, rozumiesz? To ja myślę, co może coś nie działa na gołębie, ale taki minimum, taki mizer, co jak gołębie przyzwyczajeni do tego, jak oni dobrze wytrenowani, to w ogóle nie ma takiego wpływu, jak kiedyś my sobie też myśleli na ten temat. My już rok żyjemy z tym. W ubiegłym roku też były loty, ale dużo mało. Bardzo krótki dystans. W tym roku troszkę więcej będę. Ale to, co ja widzę, to nie ma tych problemów z tymi radarami, jak kiedyś my o tym pomyśleli. Dlatego ja teraz w spokoju, w relaksie i e, nawet nie myślę o tym.
Więc jak sami widzicie, Aleksander e, trochę już z ironią w głosie, pomimo stresów, problemów wojny, tam alarm bombowy jest trzy cztery razy dziennie i, i trzy cztery razy w nocy, mimo to gołębie trenowane są. Coś trzeba robić z wolnym czasem, nie tyle z wolnym, co ze stresem. Gołębie to na pewno sposób i dla nas odrelaksować się, ale również dla nich też. Wojna wojną, to też te gołębie dają trochę, trochę relaksu, jak widzicie. Sami widzicie, nie widać niczego złego, więc naprawdę myślę, że tą, tą historię można wsadzić już po prostu do lamusa, bo w Europie, to nie tylko w Polsce, ale Belgia, Holandia również ma straty i żaden hodowca nie chce się przyznać do tego, że coś źle zrobi, że nadużywa medycyny lub że gołębie za słabo przygotował, czy źle przygotował, czy że po prostu gołębie są słabe. Kilka minionych lat pozwoliło e, wielu hodowcom lawirować, e, wybierać sobie loty w dni czy z kierunków, gdzie po prostu sprzyja wiatr. U mnie w okręgu też były oddziały, które, które sobie tam powiedzmy kompensowały trud lotu zmianą kierunku lotu i korzystanie z wiatru. Parę lat spowodowało to, że zbyt wiele gołębi zostało, których nie powinno zostać i przy siedmiu tygodniach w niekorzystnych wiatrach te gołębie, które powinny być stracone w ciągu minionych trzech czterech lat, one po prostu się zgubiły teraz w ciągu pięciu sześciu tygodni. To jest mój, mój wniosek, bo ja nie widzę, żeby te loty i w moim oddziale nie widzę póki co, żeby loty były jakoś tam nadzwyczaj ciężkie. Pierwszy lot zaczęliśmy sześć tysięcy sześćset, teraz mieliśmy lot ósmy, dziewiąty z dublem, suma gołębi to jest jakieś pięć tysięcy pięćset, pięć tysięcy sześćset, więc tych gołębi za osiem dziewięć lotów zgubiliśmy, nie wiem, osiemset, dziewięćset. Ten zeszły weekend, godzina czternasta piętnasta, otwarcie zegarów, brakowało jej z pięćsetki, mocno pod wiatr było, każdy wie, jakie były warunki. Wiatr wschodni ma to do siebie, że na terenie całej Polski po prostu nie ma żadnych naturalnych barier i on wieje na terenie całej Polski Równomiernie wschodni jest wschodni, dla każdego uważam bardzo podobny. Przy wiatrach południowych i zachodnich jest różnica, ponieważ z zachodu, z południa mamy góry, więc oddziały przy górach będą bardziej osłonięte, oddziały powyżej Zgorzelca, powiedzmy w stronę Szczecina, na wprost ten wiatr tam bardziej sobie hula i te ptaki są tam, powiedzmy, bardziej ma ten wiatr na nie wpływ i na ich szybkość. Ale ze wschodu uważam, czy z północy wiatry dla każdego, czy, czy ze wschodu, czy z południowego wschodu, to każdy ma ten sam trud lotu. Myśmy tego u nas w oddziale nie zauważyli, konkursy się kończą z pięćsetek na poziomie czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut, nie półtorej, dwie godziny, nie robi się przerw po takich lotach, po prostu loty przebiegają, uważam, bardzo dobrze. Druga kwestia, którą chciałem poruszyć, to, to młode. Podejdziemy do gołębnika, zaraz pokażę krótki materiał i też parę rzeczy uszczegółowię, jak gołębie młode zadbać i, o, i w kwestii zdrowia, ponieważ też były takie pytania. Zapraszam do gołębnika. Witam w gołębniku młodych. Jeśli chodzi o gołębie młode, to któryś sezon z kolei metody młode są zaciemniane. Jak sobie poradzić ze zdrowiem? Jak widzicie, gołębie mam w różnym etapie rozwoju. Są ptaki dopiero co rozdzielone, są ptaki już podpierzone. One się w ciągu kolejnego miesiąca, jak będzie zaciemnianie, wyrównają. Co robimy, żeby zapobiec jakimś problemom? Przede wszystkim przy każdym porannym karmieniu młodych, jak jest żaluzja odsłaniana, to przyglądamy się młodym. Poświęcam chwilę, patrzę. Młode w takiej pogodzie jak dzisiaj, ciepło, sucho, muszą być szyje wyprostowane, gładkie, gołąb nie ma prawa siedzieć skulony. E, gołębie, które pierzą, e, które kulą szyję, które się kurczą, to są gołębie, którym coś dolega, więc jeżeli widzę młodego, który ma albo ciemny nosek, albo właśnie nie podchodzi do jedzenia przy karmieniu, to tego młodego zabieram za gołębnik. Mam powiedzmy kosz i każde młode, które są mi podejrzane, nie zachowują się tak jak powinny, to w przeciągu tygodnia są dwa, trzy młode nieraz. To nie jest tak, że u mnie wszystko jest perfekt. To jest gołębnik młodych, to jest tak jak w przedszkole. Gołębie, dzieci po prostu w przedszkolu mają styczność ze sobą pierwszy raz, różne środowiska bakteryjne z tych wszystkich domów się spotykają i po prostu dzieci wymagają uwagi. Tak samo jest z naszymi gołębiami. Gołębie wymagają żeby się rano parę minut przyjrzeć, więc każdy przedział odsłaniam osobno, przyglądam się chwilkę, widzę młody jakby miał jakiś ciemny nosek, to po prostu trzeba go oddzielić, ponieważ nosy ciemne, wyciek z nosa to są rzeczy, które się bardzo szybko roznoszą przez wodę i nie można takich gołębi zostawić. Trzeba je po prostu dać zagłębnik, można go potraktować dwa trzy dni kropelkami, można dać tabletkę. Ja używam jakiś T R S, czy, czy można użyć, nie wiem, Lincospectin, cokolwiek. Młody, który jest na gołębniku, musi być zdrowy. Jeżeli nie jest zdrowy, to będzie się to rozprze-, rozprzestrzeniało. Również widzimy przy karmieniu, czy często jak młode hodowce zobaczą, to jest u młodych, które mają problemy początkowe z coli, to jest odruch wymiotny, czyli będziemy widzieć, że młodego naciąga. To nie dlatego, że, że na nasz widok, <laughs> że po prostu e, e, żygają na nasz widok, czy je naciąga, to też młody ma już pierwsze symptomy coli, trzeba go oddzielić, dać tableteczkę Junge Pulver z furoksyną, czy inne, które powiedzmy funkcjonują na rynku. I zazwyczaj pff, dzień, półtorej młody wraca do stada. Takim sposobem unikamy e, problemów. Młode numery, którym się pomaga, czy to właśnie z tym, z tym katarkiem jakimś, czy, czy z wymiotami, gdyby się to zdarzało, to ja takie numery sobie notuję na, na whiteboardzie i takie młode, jeżeli by się to powtórzyło dwa, trzy razy, też będą eliminowane. Po prostu każdy ma szansę, każdy ma gorszy dzień i uważam, dzień, dwa należy pomóc. Jeżeli po dwóch, trzech dniach młody nie reaguje na to, co się mu podaje, to po prostu jest młody usuwany. To tak, jeśli chodzi o, o młode gołębie z etapu akurat, na którym jesteśmy teraz. Młode wyglądają świetnie. Tak jak mówię, o tej porze roku jest ciepło, nie ma deszczów, nie ma wilgoci, młody nie może być pokurczony. Także jeśli chodzi do młodych, o, o młodych i o troskę o ich zdrowie, to, to dla hodowców, którzy o to pytali, to jest właśnie ta odpowiedź. Dzięki. Także podsumowując dzisiejszy odcinek, e, uważam, że mit radarów zostaje na pewno obalony, bo nasilenie tego wszystkiego, jakie jest na Ukrainie, tak jak Aleksander powiedział, Kijów jest najbardziej chronionym miastem dzisiaj w Europie, czy może na świecie. Systemy Patriot to, to, to jest szereg anten, które są rozmieszczone wokół, plus cała reszta, pff, to jest po prostu nie do opisania, ile tego jest. I to drastycznie nie wpływa na jakiś tam, na jakiś tam poziom strat w gołębiach, więc myślę, że w Polsce to jest rzecz, która powinna odejść do lamusa. Myślę, że te siedem tygodni to naprawdę takie bardzo profilaktyczne pogodowo zjawisko, gdzie bardzo wiele hodowli, które uczyło, pokazywało, jak lotować, medykacje, medy-, medykamenty, co tydzień coś tam, coś tam. Prześledźcie sobie listy konkursowe i zobaczycie hodowcy, którzy naprawdę z tym przesadzają, to albo już nie wkładali na lot ostatnio, albo odbijali po, po pięć osiem gołębi w konkursie.
No to nie mogą być hodowle, ogólnie hodowle, które według mnie odgrywają jakiś marginalny wpływ na, na, na sport w danym oddziale, czyli te przyloty są e, jakieś tam powiedzmy pojedyncze gołębie czołowe. E, to, to, to nie jest coś, co, co upoważnia hodowcę do, e, do instruowania i, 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 i pokazywania innym, jak należy lotować. Hodowcy powinni brać uwagę naprawdę z hodowców, którzy robią to od lat przy zmiennych warunkach. Przede wszystkim brać przykład z hodowców, którzy mają referencje, bo referencje to są jedyne, uważam, ważne sprawy, które danego hodowcę dają mu jakiś tam certyfikat na, na to, że, że to, co mówi, ma odzwierciedlenie, czy tą jakość gołębi, jaką ma, ma odzwierciedlenie, odzwierciedlenie nie tylko na jego terenie, ale i w wielu innych hodowlach. Widzimy, ja sam widzę, znam od kuchni hodowle belgijskie, również i polskie, które zdobywają rezultaty i tam po prostu przed każdym ważnym lotem naprawdę bardzo dużo idzie trików typu, typu szczepionki, które nie są szczepionkami, to są iniekcyjne formy antybiotyków. Robi się rezultat, natomiast te gołębie w oparciu o to później nie są w stanie nic więcej przekazać. To tak nawiasem mówiąc, oczywiście dla hodowców, którzy są otwarci na, na inne spojrzenie, a nie na tylko szukanie problemów gdzie indziej, a nie na własnym podwórku. Problemy i straty, głównie to, co mamy, to są straty spowodowane tym, że mamy za dużo złych gołębi, źle selekcjonowanych i z hodowli, które uzurpują sobie prawo do, do autorytetów, a de facto tymi autorytetami nie są, ponieważ no, te ptaki na innych hodowlach nie pokazują tego. I również przy tych warunkach teraz, no zobaczycie od tego weekendu osiemnasty, siedemnasty, nagle radary przestaną działać, bo zmienia się cyrkulacja, będą wiatry zachodnie, północno-zachodnie i hodowcy, którzy do teraz mówili, że mają chore, że radary, że samoloty, że Bóg wie co, że zakłócenia, to nagle im się te zakłócenia skończą, czyli co, radary nie działają, a jestem przekonany, że loty osiemnastego i dalej będą już o wiele bardziej udane. Wziąć sobie to pod uwagę. Pozdrawiam, cześć.